Start! Jedziesz, jedziesz! Głośniej, daj muzykę głośniej. Dawaj, dawaj. Ale obracaj się coś, Tomek, kurwa.
Jazda, jazda!
A z przodu? A z przodu jeszcze.
Już się ubrał!
Poka, poka z przodu!
Kurwa, i teraz się będę witał.
Pokaż, pokaż. Jutro będziesz na YouTube.
Kurwa, na YouTube i się będę kurwa teraz z nimi kurwa witał, wiesz?
O. Jeden. W składzie. Co to jest za samochód? Hyundai? Testarossa?
Hyundai Testarossa.
Andrzej Wurtch, zwany ciemnym piwem, Maro i Mirosław B. Łowcy B. Łowcy B. No i jo, bo tego na rowerze pedałka nie ma, co ma dwie dziury w majtkach. Ty, ale tak między Bogiem a prawdą, Andrzej, tak między Bogiem a prawdą ja bym się kurwa wstydził chodzić w takich majtkach z dwoma dziurami w dupie, bo to i podejrzenia, prawda, panie prokuratorze? I kurwa po prostu w ogóle, i to źle wygląda, prawda? A jakby na przykład coś mu się stało i zabrało go, nie daj Boże, pogotowie i co, zobaczą, że ma dwie dziury w majtkach? Mama zawsze uczulała, zawsze miej czystą bieliznę, bo jak cię odwiozą, to potem posrane majtki, to źle wygląda.
Ja tam można zejść ganz na dół?
Ja po schodach.
Po schodach, tak?
A jaki to jest widok? Tak to się spierdział. Widok widokiem, ale kurwa, czy ja mówiłem, że bym srać?
Usługa ograniczona.
Do nich. Czy tu przyjdzie jakiś ten roaming do nich?
A Wi-Fi jest?
Właśnie chcę sprawdzić właśnie. Nie, no bo jak ten, to z Wi-Fi mogę jeszcze tym się podłączę ode mnie. A, czyli tak jest, że musi być password i user, wiesz.
Karpatii.
Kod z kuponu. Witamy w hotspot Siedlisko Karpatia, login.
<laughs> Kod z kuponu?
O, no ale to jest przy wolnej sieci, no to może z Paragonu, wiesz, że jak zapłacisz, to tam będziesz miał rachunek.
Czyli co? Ja, masz tu w tym nowym jako ja.
Mhm.
Każda zmarcha.
Dżihad, dżihad! Robisz to zdjęcie czy nie?
Zabić Mahometa!
Nie. A kto mówił, że robię zdjęcia?
Od Grzegorza.
Zbocza pieprzonego Mahometa.
No mówię, że Marek nie łypnął tej pogody, że... I powiedział, stanąwszy przed chatą do swej żony, tak samo staruszki. Jesień idzie, nie.
Nie ma rady na to. Ale ona zdziwiła się szczerze, zamachała rękami obiema. Musisz zacząć chodzić w pulowerze, bo jesień idzie, jesień idzie. Rady na to nie ma. Rady na to nie ma. Rady na to nie ma.
Nie ma
Rady na to nie ma. A był sierpień, pogoda prześliczna. Wszystko trwało w złocie i w zieleni.
Bo wspomnienia spać nie
dały. I tylko mi ciebie brak, ciebie brak, pieśniu, ciebie brak, ciebie tu, ciebie tu. Ciebie brak, ciebie brak, pieśniu, mi ciebie brak, ciebie tu.
Dalej. Kaloryfer nie zastąpi ust gorących pożądania. Kiedy to się wreszcie skończy? Dosyć mam już tego czekania.
I tylko mi ciebie brak, ciebie brak, tylko mi ciebie brak, ciebie tu.
w
I tylko mi ciebie, ciebie, ciebie brak, i tylko ciebie brak, ty pieśniu. I wszyscy razem. I tylko mi ciebie brak, ciebie brak, i tylko mi ciebie brak, ciebie tu. I tylko mi ciebie brak, ciebie brak, i tylko mi ciebie brak, ciebie, ciebie tu.
Góry aż do nieba i zieleni krzyk. Polna droga pośród kwiatów i złamany krzyż. Strumień skryty w mroku i zdziczały sad. Stara cerkiew pod modrzewiem i pęknięty dzwon. Zarośnięty cmentarz, na nim dzikie psy. Ile łez i ile krzywdy, ile ludzkiej krwi. Księżyc nad Otrytem, niebo pełne gwiazd. Tańczą szare Kamienice zasypia nas. To właśnie są, to właśnie moje Bieszczady. To właśnie są, to właśnie moje Bieszczady.
My tak po 40 teraz.
A, proszę. Także nie, no, okolice są piękne.
Tak, to masz tak Dobre wieści po 40.
A jesteście tu pierwszy raz?
40, tak?
No,
Tu jeszcze.
Na Bukowym byliśmy.
Aha, czyli w Łucznym byliście.
My pierwsze, tylko ja i Emek, a reszta nie.
Trzy razy tam byliśmy. Nie, są miejsca magiczne. I to, co mówiliśmy, to do źródeł Sanu to jest wycieczka po prostu fantastyczna, ale cały dzień, cały dzień.
No właśnie, bo dzisiaj dopiero tak.
Ale to jest taki
Mirku! Daj mi do noc! I panie?
Pano piano.
Tak. To będziemy się kamerować nawzajem.
Tak, Mareczku, dzień dobry, witaj. Tak, a też robisz film, czy robisz zdjęcia te panoramiczne?
Film na razie. Film na razie.
Pięknie, więc jedziemy od Tarnicy przez Halicz na rozsypanie, z którego nie widzimy.
Trzeba utrwalić mój głos.
Mirosław B, Andrzej W, zwany Wurtchem i droga na Ukrainę.
Nawzajem.
Tak, Mareczku, dzień dobry, witaj. Tak, a też robisz film, czy robisz zdjęcia te panoramiczne?
Film na razie. Film na razie.
Pięknie, więc jedziemy od Tarnicy przez Halicz na rozsypanie, z którego nie widzimy.
Trzeba utrwalić mój głos.
Mirosław B, Andrzej W, zwany Wurtchem i droga na Ukrainę. I zakaz ruchu only white dla czarnych negro,
Idnik. Negro Idnik.
dla czarnych Montenegro. I droga do Wołosatego. Pięknie. Droga na Ostrołękę. Krowa, koza, Maro.
Ty, gdzie ta krowa z Mucznego poszła?
Wczoraj tam był ogień, nie wiem jak szła, ale trzeba się do ognia podziewać, czy tam kości nie zostaną.
Ale myślisz, że ją nawet najpierw wydoili?
Może ją najpierw wydupczyli ja.
Ty świnio. To panowie pomachać. Machata chronić, nie? Ty, Walek, to jesteś wulgarny strasznie. Kończę ten film, bo będzie tylko dla dorosłych za chwilę. Do niego na górę i to jesteś ty. Wiesz, jaki to jest kurwa? Strach, kurwa, na koniu? To jest przecież dzikie zwierzę. Ale idzie!
No i to idzie szybko.
Kurwa, teraz poszło.
O.
Teraz dół poszło, nie?
No. Także nie pierdolcie, że się nie rusza.
A wiesz co? To tym metanem.